Dobre przemówienie. Coś, do czego dąży każdy mówca. Czym ono tak naprawdę jest i jakie są różnice między przemówieniem a wykładem? Żeby je zrozumieć, trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki jest cel przemówienia. Przede wszystkim ma ono do czegoś przekonać i zainspirować odbiorcę. Publika wychodząca z sali powinna mieć w głowie jedną myśl. To było coś. Zasadniczą rolę odgrywa tutaj przygotowanie. I nie mówię o merytorycznym poznaniu tematu wypowiedzi. Chodzi o coś więcej. O przygotowanie mowy odpowiedniej dla danej publiki, dostosowanie się do niej. Chcąc przekonać innych, tak naprawdę powinniśmy sami w to wierzyć. Prawdziwe przemówienie to coś więcej niż wykład, który ma nas o czymś poinformować, przekazać tylko treść. Przemówieniem przekazujemy emocje. I to jest słowo klucz, by zrozumieć prawdę o przemówieniu. Życzę wszystkim, by każde wasze wystąpienia mogły aspirować do bycia prawdziwym przemówieniem, a każdy z was czuł się jak wybitny mówca.